Niedobór witaminy D jest zjawiskiem powszechnym w Polsce, dotyka blisko dziewięćdziesiąt procent Polaków. W tej sytuacji wiele osób suplementuje witaminę D, ale niewiele osób wie lub pamięta, że warunkiem efektywnej i skutecznej suplementacji witaminą D jest mierzenie jej poziomu w surowicy. Dlaczego? Ponieważ dawka dobowa witaminy D powinna być tak dobrana, aby jej stężenie w surowicy wynosiło co najmniej trzydzieści do pięćdziesięciu nanogramów na mililitr. Problem polega na tym, że większość Polaków ma tak głęboki niedobór, że taka dawka standardowa tysiąc do dwa tysiące jednostek na dobę nie wystarczy, aby ten poziom uzupełnić. W rezultacie mamy błędne koło polegające na tym, że suplementujemy witaminę D, a nadal mamy jej niedobór. Dlatego rekomendacje mówią, aby suplementacja witaminą D i leczenie było przeprowadzane pod kontrolą jej stężenia w surowicy. Badanie witaminy D jest niekłopotliwe, nie musimy go wykonywać rano, możemy go wykonać o dowolnej porze dnia, nie trzeba być również na czczo. Pacjenci również często pytają, czy jeżeli suplementujemy witaminę D, to odstawiamy ją na czas badania. Otóż nie, nie robimy tego. Jeżeli są Państwo zainteresowani większą ilością szczegółów na temat badania witaminy D, zachęcamy do zajrzenia na naszą stronę internetową do opisu witaminy D, gdzie jest do ściągnięcia e-book na ten temat.